Cześć, cześć, witam na moim kanale. Dzisiaj filmik o tym, jak najszybciej dostać 220, zrobić 220 V na statku z akumulatorów 12V i spełnić marzenie większości motorowodniaków i żeglarzy, czyli kawka o poranku z ekspresu do kawy. Tutaj mamy ekspres do kawy, który ma pobór mocy 1600 W i mamy przetwornicę prądu, która normalnie działa, możemy ją używać do 2000 W, w piku do 4000 W, czysty sinus, czyli może być i do wiertarek, i do klimatyzatorów, i do wszystkiego. No cóż, zapraszam, pokażę Wam, gdzie to podłączyć, jak to podłączyć, co tutaj mamy, no i działamy. Na tym okręcie są trzy akumulatory, dwa są na rufie i jeden jest na dziobie. Oczywiście ten dziobowy jest do steru strumieniowego. Jest oczywiście ładowany z silnika podczas pracy silnika. Bardzo ważne, podłączcie sobie przetwornicę prądu do akumulatora, który jest ładowany z przetwornicy silnika. Co my tutaj mamy? Mamy akumulator, ster strumieniowy, akumulator 80 Ah. Zacisk minusowy, zacisk plusowy, przepraszam, dodatni. No i do niego podłączymy sobie naszą przetwornicę. Filozofii żadnej nie ma, słuchajcie, to jest 2 minuty roboty i będziemy mieli 220 na pokładzie. Słuchajcie, co my tu mamy? Mamy tutaj, w ogóle czemu kupiłem akurat to? Mamy tutaj pilot zdalnego, pilot sterowania, czyli włączania i wyłączania tej przetwornicy. I to było to, dlaczego kupiłem akurat tego tutaj Volta. Żadna reklama, słuchajcie, nikt mi za to kasy nie daje. Mówię wam, że jak kupicie przetwornicę, to zwróćcie uwagę tylko, że akurat w moim przypadku chciałem mieć ze zdalnym sterowaniem, dlatego że ta przetwornica będzie tutaj zamontowana na stałe i żeby ją włączać i wyłączać, musiałbym za każdym razem ściągać ten materac i wyciągać to wszystko. Więc ten pilocik pójdzie sobie w takie miejsce, gdzie naprawdę będzie luźno można zrobić. Dobra, no mamy przetwornicę, słuchajcie. Mamy kable, które podłączają się plus do plusa, minus do minusa. No tu żadnej tutaj może pokażę lepiej. Plus do plusa, minus do minusa. Załączacie pstryczek elektryczek tutaj przez 3 sekundy tego switcha, tak jak piszę. I macie prąd. I będzie chodził ekspres do kawy. Tutaj jest taki ten właśnie pilot zdalnego sterowania, który sobie Umieścimy. On nie jest żadny IP tam 6.7, 6.5, czyli on nie może być na zewnątrz. On musi być wewnątrz i on będzie zamontowany tam w tamtym miejscu. Spójrzcie, w tamtym miejscu będzie zamontowany pod głośniczkiem. I po załączeniu tego pilota nie będę, gdy będę miał już tego pilota, nie będę musiał podnosić za każdym razem, aby włączyć i wyłączyć tą przetwornicę. Tylko z tego względu jest mnóstwo przetwornic, a ja kupiłem tutaj akurat tego Volta, dlatego że ma ten pilot jako jedyny na rynku, który ja znalazłem. Słuchajcie, podłączyliśmy to tak, no oczywiście plus z plusem, minus z minusem, jak widzicie. No to teraz podłączamy nasz coffee maker do roboty. Uwaga, wciskamy tutaj wtyczunię. Dobra, mamy ją. Co robimy? Wkładamy kapsułeczkę. To nie jest o tym, jak się robi kawę, tylko jak podłączyć ten. No ale dobra, nie? Zaczynamy. Hop, zamykamy. I teraz trochę o tej przetwornicy jeszcze Wam opowiem. Ona będzie, jeżeli spadnie napięcie na akumulatorze poniżej 10,5 V, to ona da nam alarm. Na razie nie podłączam tego pilota, spróbujemy to wszystko odpalić ręcznie. Przetwornica 2000 W, w piku 4000, ekspres do kawy 1600, akumulator ma 80 Ah, to jest sztuka nówka, jak widzicie. No więc zobaczymy. Włączamy przycisk power. Dobra, słuchajcie, zapaliło się na zielono, czyli żadnego alarmu jeszcze nie ma, czyli tam się absolutnie nic nie dzieje z akumulatorem. Oczywiście pobiera tutaj energię, przetwornica. I powiem Wam tak, gdyby on zaczął piszczeć, czyli że spada mu napięcie, wystarczy jak odpalicie silnik. I wtedy silnik alternatorem ładuje ten akumulator i na 100% te piszczenie zaraz wam ustanie. Ale dobra, robimy kawkę w takim razie. Leci, zobaczcie. Macie 220 voltów. Najprostszym sposobem po prostu, jakie to jest możliwe do zrobienia. Teraz zobaczymy sobie, jeszcze podłączymy tego pilota. Ja zaraz kawkę spróbuję, jak to wygląda. Możecie sobie pod to podłączyć naprawdę wszystko, co tam sobie stryjenka życzy. Może być lokówka, może być suszarka dla żony. Mówię dla żony, bo ja nie mam długich włosów, bo ja nie mam włosów, więc jest w ogóle, więc zawsze jak mówię suszarka, lokówka, to zawsze myślę o mojej żonie, nie o sobie. No tak to wygląda. Znowu się zapaliło tu na zielono.
No naprawdę, no rewelacja. No, nawet się nie włączył wentylator. Słuchajcie, nie włączył się wentylator w tej przetwornicy prądu. I najlepsza zaleta, że nie musicie być podpięci pod żadne urządzenie na lądzie. Ten kabel, to ciągnięcie tego kabla jest totalnie, totalnie, totalnie zbędne. Zobaczmy jeszcze, jak będzie chodził ten pilocik, jak ona będzie się włączała i wyłączała. Dlatego, że przetwornica będzie schowana za tamtą przegrodą, którą widzicie, więc nie będę tutaj las całej kabiny, żeby ją za każdym razem włączać i wyłączać. Ten pilocik będzie tutaj zaraz, zaraz przy wejściu. Oczywiście ten coffee maker, czyli ekspres do kawy, on będzie na przedłużaczu tutaj sobie stał zaraz też przy wejściu, żeby każdy mógł sobie zrobić kawę, nie idąc do końca kabiny. W późniejszym terminie na pokładzie będzie aneks kuchenny. No dobra, wyłączam. Raz, dwa, trzy. Zobaczcie, wszystko zgasło. Ten kabel, strzelam, będzie miał z 4 metry. Zaraz zobaczymy zresztą, ile ma ten kabel. A teraz 3 sekundy. I jest załączona. Ten wentylator zaraz, zaraz się wyłączy. No nie ma, łatwiej już nie będzie, słuchajcie. Zaraz sprawdzę, jak długi jest ten kabel. Słuchajcie, nie znalazłem tańszego i szybszego rozwiązania, żeby mieć 220 V. Pewnie może jakieś panele słoneczne, nie znam się na tym jeszcze, więc nie łączyłem tego. Tutaj też nie ma też za bardzo gdzie tych paneli położyć. Przetwornica kosztuje 1100 zł. Pracy przy tym jest około 2 minut, jak widzieliście, żeby to podłączyć. No więc myślę, że szybko i w miarę rozsądnych pieniądzach możecie napić się kawy, czy to stojąc na kotwicy, czy to płynąc. Mówię tylko, no nie tylko kawę, ale tam herbatę, zagrzać wodę na chińską zupkę, na kubek gorący i tak dalej. No jesteście samowystarczalni, nie będąc w porcie, mając 220 V. No i lokówka i suszarka do włosów też będzie na tym na 100% chodziła. Pozdrawiam, dajcie suba, trzymajcie się, na razie.